Podążamy na męski wypad, czyli połów ryb. Zobaczymy, co z tego będzie. A Michał mówi, że zapomnieliśmy zabrać z domu mydło i ręcznik. No, mam nadzieję, że się by nie przydało to mydło i ręcznik. Do naszego portu zawitał jakiś wycieczkowiec. No i szykuje się tutaj na noc gruba impreza. A my startujemy na polowanie. Na polowanie, wędkowanie i trochę kłusownictwa. No ale nie będę o tym głośno mówił. Tu resztki z obiadu.
Sibas. A wiesz, co powiedział przed chwilą ten pan?
Sibas z ziemniakami. Co powiedział?
Że w nocy polują sibasy. Powiedział tak, że znamy ten sekret.
O, no.
Na sibasy. A to jest sibas. Czyli one w nocy pływają i w nocy są drapieżne.
Okej. Dobra.
Czyli dzisiaj łapiemy 3 sibasy i mamy obiad.
Ty, kamienie mieliśmy nazbierać dla obciążenia. Wzięliśmy torbę po to. Na łajbie o tej godzinie, a jest 21:00, panuje wszechobecna wilgoć. Wszystko jest mokre. Wszystko po prostu. No i wszędzie jest sól oczywiście, nie? Wszystko jest w soli. Dobra. Wypływamy na rybę. Okej. Mamy, płyniemy w tamtą otchłań. Tu po prawej jest wyspa. I my płyniemy za tą wyspę. Może na kamerze tego nie widać, ale tam już jakieś łajby polują.
Światła.
My będziemy następni. Trolling z wędek gotowy. Tu jedna wędka, tu druga wędka. I sobie ciągniemy przynęty. Tam, gdzie te światła, to jest nasz port. Tam jakiś super, super żaglowiec. No i tak sobie powoli płyniemy. Widać tu coś? 3 węzły. No niestety niczego nie złapaliśmy. Trochę długo tutaj byliśmy. Teraz płyniemy już do portu na noc.
Tu gdzie jesteśmy 36 metrów. Po kilku godzinach wracamy niestety bez ryby, ale zostawiliśmy pułapkę, do której wrócimy rano.